To my, Dąbrowscy.
I już niebawem będziecie mogli nas zobaczyć w kinach.
A właściwie to usłyszeć, a mówimy o Psi Patrol Wielki Film.
W obliczu zagrożenia wzywamy posiłki.
Czeka nas posiłek?
Nie, praca.
Poznajcie nasze postacie.
Moja postać to Dolores, mogliście mnie usłyszeć w tej roli już w poprzedniej części. W oryginalnej wersji głos do tej postaci podkłada Kim Kardashian, a w Polsce jestem nią ja, więc czuję, że to jest takie mega wyróżnienie. Uwielbiam moją postać za to, że jest mega zabawna, ciekawa, charyzmatyczna. E, mówi prosto z mostu, nie zastanawia się nad tym, w ogóle mówi to, co myśli. E, troszeczkę jest moim przeciwieństwem, ale świetnie się w niej odnajduję. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba.
A ja jestem sztuczną inteligencją. No dobra, być może w rzeczywistości do inteligencji mi daleko, natomiast w filmie wychodzi mi to fenomenalnie. Zresztą zobaczcie i usłyszcie.
Chyba mamy supermoce! No to płyniemy. Ale czad.
Moim jednym z największych flexów w tym roku jest to, że to ja wydawałem rozkazy Psiemu Patrolowi. Czajcie? Tyle ludzi na świecie, a ja w Polsce mówię: Psi Patrol, ruszaj do akcji. Czy jakoś tak. Już widzę to, jak będzie premiera filmu. Moje dzieci to zobaczą, zobaczą to dzieci moich znajomych i będzie wtedy pytanko. A skąd znasz Psi Patrol? Ma się te chody, nawet Psi Patrol był u nas na chacie. No, dziewczynki były szczęśliwe, przygotowały fanarty, przygotowały także miseczki z wodą, które dały. Rabel nawet się napił. Zebraliśmy od nich autografy, ja strzeliłem foteczkę. Także odwiedziny się udały, a potem ruszyli ratować dalej świat. Najśmieszniejsze jest to, że ja też byłem podjarany i chyba nawet bardziej niż dzieci. Jak widać, to jakieś tam dziecko we mnie jeszcze drzemie. A Psi Patrol kochamy z całą rodzinką, szczególnie za to, że niesie pozytywne wartości. Pokazuje, jak ważna jest współpraca oraz jak ważne jest niesienie pomocy. Nic więc dziwnego, że oprócz nas Psi Patrol pokochał także cały świat. Nawet lecąc tutaj, do Turcji, leciliśmy samolotem, który był oklejony właśnie Psim Patrolem. Tutaj będąc, wchodzicie do sklepiku i rzuca się Psi Patrol. Ludzie oszaleli na jego punkcie. Jesteśmy naprawdę bardzo dumni z Sylwią, że możemy być częścią tego świata w polskiej wersji językowej. W Polsce byliśmy na jednym z eventów związanych właśnie z premierą, a szał był tak duży i zainteresowanie było tak spore, że sami ledwo doczłapaliśmy się, stojąc w kolejce do bryki Chase'a. Zabawki, balony, ubrania, słodycze. To jest niesamowite, jak ludzie mocno kochają Psi Patrol. Byliśmy też już w kinie na premierze, było grubo. Znowu spotkaliśmy naszych ulubionych bohaterów. Mogliśmy usiąść w bolidzie. No i co najważniejsze, obejrzeć pełną wersję filmu. Jest fenomenalny.
Film w kinach jest już od trzynastego października.
Także koniecznie wbijajcie do kin, zobaczcie, dajcie znać, jak wam się podobało i miłego seansu.
Chyba mamy supermoce!
Przygotujcie się na wielki film. Tak wielki,
Jakim trzeba być potworem, żeby zdeptać ciężarówkę z lodami?
że trzeba go obejrzeć na dużym, ogromnym ekranie.
Ale czas.
Psi Patrol. Wielki film w kinach.